Nowy trzeci sezon do Apex Legends startuje już dzisiaj, no więc postanowiłem przygotować o tym krótki materiał z najważniejszymi informacjami. Nie ma zatem co przedłużać, przejdźmy do samych newsów. Zapraszam! W ramach zapowiedzi dostaliśmy aż trzy oficjalne filmiki od twórców. Kinówkę dotyczącą nowego bohatera Crypto, kolejny kinowy zwiastun, tym razem skupiający się na nowym sezonie oraz na nowej mapie, no i po trzecie zwiastun przedstawiający nowy sezon podczas gameplayu. Jak zwykle zwiastuny oraz animacje stoją na bardzo wysokim poziomie, no więc jeżeli jeszcze tego nie widzieliście, no to serdecznie polecam to sprawdzić. Jeżeli nie zapomnę, no to umieszczę do tego linki w opisie. Tak jak przy każdym sezonie dostaniemy ten sam zestaw nowości, czyli oczywiście Battle Passa, nowe skiny do broni, jak i do samych postaci oraz setki mniej znaczących itemów, jak na przykład odzywki czy sztandary. Za wszystko zapewne zapłacimy 950 apexowej kasy, ponieważ tak było przy poprzednich sezonach. W sezonie trzecim znajdziecie również nową broń, tak zwany karabin ładunkowy. Nazwa jest jednak trochę myląca, jest to raczej snajperka strzelająca laserami, co może przypominać na przykład railguna prosto z Quake'a. Jeszcze lepiej wyglądają nowości związane z nową mapą. Jak przy poprzednim sezonie wprowadzono kilka nowych budynków na krzyż, no to teraz Respawn Entertainment poszedł jednak na całość. Mamy tutaj zupełnie nowe miejscówki, każda reprezentuje inny żywioł, mamy na przykład ogień, wodę czy lód. Mamy też całe nowe miasteczka, gejzery wyrzucające nas w powietrze, jeżdżący pociąg, no więc pod tym względem Respawn rzeczywiście zrobił znakomitą robotę. No i bezkonkurencyjnie największa nowość, do Apexa zostanie wprowadzony nowy 11. bohater, czyli taki oto haker o pseudonimie Crypto. Jeżeli chcecie poznać jego historię, no to polecam do tego jego kinówkę. Jeżeli chodzi natomiast o ten filmik, skupię się jednak na samych umiejętnościach. Jego podstawową umiejętnością będzie puszczanie drona, dzięki któremu będziemy mogli zaobserwować pole bitwy z nieco innej perspektywy. Dron może być jednak zniszczony, mamy wtedy całkiem długi cooldown na 40 sekund. Z umiejętności pasywnej Crypto, jak i wszyscy sojusznicy będą powiadamiani o wszystkich przeciwnikach zauważanych przez drona. No i na koniec ulti, z drona będzie puszczany EMP, który zadaje 50 damage'a, ale tylko w tarczę, spowalnia wszystkich przeciwników oraz niszczy wszystkie pułapki. Z tego co słyszałem, ulti będzie spowalniało również sojuszników, tak jak na przykład w przypadku Gazomistrza. Nie wiem, jak dokładnie będą wyglądały interakcje pomiędzy wszystkimi bohaterami, ale jeżeli Crypto będzie mógł niszczyć wszystkie zasieki oraz bazę od Wattson, no to totalnie zmieni to całą metę. Nie wiem, czy wiecie, ale na topowych rangach oraz przy proturniejach Wattson jest grana praktycznie przy każdym teamie, no więc totalnie zmieni to metę w esporcie.
No i jeszcze kilka słów o trybie rankingowym, bo ten również dostanie kilka interesujących zmian. Wszyscy gracze otrzymają miękki reset, co w praktyce będzie oznaczało spadnięcie o półtorej rangi. Przykładowo, jeżeli mieliście zatem pod koniec sezonu trzeciego na przykład platynę 4, no to spadniecie w okolice środkowego srebra. Zmianie uległ również system punktacji. Punkty zostały pomnożone przez 10, zostały zmienione koszty za pojedynczą grę przy każdej randze oraz ilość zdobytych punktów za zabójstwa oraz miejsca. Od sezonu trzeciego będziemy dostawali też trochę punktów za asysty, no więc kill steale nie będą już aż takie straszne. Jeżeli chodzi o dokładne przeliczniki, no to macie je obecnie na ekranie. Jak do tej pory gracze w najwyższej randze, czyli w Apex Predator, widzieli swoją punktację pod rangą, no to teraz będą widzieli swoją pozycję na całym świecie. Myślę, że jest to całkiem dobry pomysł, zapewne zmotywuje to więcej osób do tryhardowania, tak obecnie jest w Overwatchu, no i w sumie działa to bardzo dobrze. Nie wiadomo, czy będą z tego publiczne drabinki, ale moim zdaniem jest to rzecz absolutnie obowiązkowa. No i w sumie to by było na tyle na dzisiejsze newsy. Jeżeli interesujecie się tematyką Apex Legends, to polecam zostawić lajka, suba, dzwonka. Będę nagrywał wiele innych filmików o tej tematyce, no więc być może warto. Polecam także subować mój drugi kanał na YouTubie oraz na Twitchu. Ja zapewne jakoś dzisiaj zrobię z tego dobrego streama. Update zapewne wyjdzie jakoś o 19, bo tak było przy poprzednim sezonie, no więc pewnie będą też wieczorne streamy. Jak nie macie co robić z życiem, zawsze możecie wbić również na mojego Discorda, no i być może znajdziecie dobry skład, więc tak, polecam. No i w sumie to było na tyle, ja się z wami żegnam, no i do jutra.